Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, witam was serdecznie w tym błogosławionym dniu Wielkiego Tygodnia, w Świętym Wtorku. Dziękuję, że dołączyliście do naszej wspólnej modlitwy i refleksji. Jestem ojciec Tomasz i dzisiaj będziemy rozważać niezwykle ważny temat – nauczanie Jezusa i Jego przypowieści o Królestwie Bożym. W tym szczególnym czasie, gdy przygotowujemy się do przeżywania męki, śmierci i zmartwychwstania naszego Pana, chciałbym każdego z was pobłogosławić i zaprosić do głębokiego przeżycia tej modlitwy. Niech Duch Święty otworzy nasze serca na Słowo Boże i niech przemienia nasze życie. Błogosławię wszystkich, którzy dołączyli do nas dzisiaj, niech łaska Boża spocznie na was i waszych bliskich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Chrystusie Panu, Święty Wtorek to dzień, który w tradycji Kościoła poświęcony jest rozważaniu nauczania Jezusa w świątyni jerozolimskiej. To właśnie we wtorek Wielkiego Tygodnia Pan nasz prowadził liczne dyskusje z faryzeuszami i uczonymi w Piśmie, przekazując ludowi swoje najgłębsze nauki o Królestwie Bożym. Wsłuchajmy się więc w te słowa, które mimo upływu dwóch tysięcy lat, nadal mają moc przemieniania ludzkich serc i prowadzenia nas do zbawienia. Ewangelia według świętego Mateusza przypomina nam, że Jezus nauczał w przypowieściach, aby przybliżyć nam rzeczywistość Królestwa Bożego. Królestwo Niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, jest większe od innych jarzyn i staje się drzewem, tak że ptaki przylatują z powietrza i gnieżdżą się na jego gałęziach. M T trzynaście, trzydzieści jeden do trzydziestu dwóch. Ta piękna przypowieść pokazuje nam, jak z małych początków, z pozornie nieistotnych wydarzeń, Bóg potrafi wyprowadzić wielkie dzieła. Czy nie jest to pocieszające? Czy nie dodaje nam to otuchy w chwilach, gdy nasze wysiłki wydają się tak małe i nieznaczące? Drodzy bracia i siostry, zastanówmy się przez chwilę nad naszym własnym życiem. Ile razy wydawało nam się, że nasze drobne akty miłości, nasze codzienne modlitwy, nasze próby bycia lepszym człowiekiem są zbyt małe, by cokolwiek zmienić. A jednak Jezus zapewnia nas, że te właśnie małe ziarna mogą wyrosnąć na potężne drzewa. Nasze drobne gesty dobroci mogą przemienić czyjeś życie, nasze słowa otuchy mogą podnieść kogoś z najgłębszej rozpaczy. Nie lekceważmy więc małych rzeczy, bo w oczach Bożych mają one ogromną wartość. Inną przypowieścią, którą Jezus dzieli się z nami, jest przypowieść o zaczynie. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. M T trzynaście, trzydzieści trzy. Zaczyn, choć niewielki, ma moc przemienienia całego ciasta. Podobnie Królestwo Boże działa w ukryciu, niepostrzeżenie, ale z ogromną mocą. Czy nie tak właśnie działa łaska Boża w naszym życiu? Powoli, stopniowo, czasem nawet niezauważalnie, ale nieustannie przemienia nasze serca, nasze myśli, nasze pragnienia. Z każdą modlitwą, z każdym przystąpieniem do sakramentów, z każdym aktem miłości zbliżamy się do Królestwa Bożego.
W Świętym Wtorku kontemplujemy również przypowieść o uczcie weselnej, którą znajdziemy w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty drugi. Jezus mówi: Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi, M T dwadzieścia dwa, dwa. Ta przypowieść ukazuje nam, że Bóg zaprasza wszystkich do swojego królestwa, ale nie wszyscy przyjmują to zaproszenie. Niektórzy są zbyt zajęci swoimi sprawami, inni lekceważą zaproszenie, jeszcze inni nie są odpowiednio przygotowani. Jakże aktualny jest ten obraz? Czy my sami nie jesteśmy czasami zbyt zajęci naszymi codziennymi sprawami, by odpowiedzieć na Boże wezwanie? Czy nie zdarza nam się lekceważyć zaproszeń do modlitwy, do uczestnictwa w Eucharystii, do pogłębiania naszej relacji z Bogiem? Święty Paweł w liście do Rzymian przypomina nam, Królestwo Boże to nie sprawa tego, co się je i pije, ale to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym, R Z czternaście, siedemnaście. Królestwo Boże nie jest więc rzeczywistością materialną, nie jest to miejsce geograficzne ani struktura polityczna. Królestwo Boże to stan ducha, to życie według Bożych przykazań, to miłość, pokój i radość, które wypływają z głębokiej relacji z Bogiem. I to właśnie do takiego życia zaprasza nas dzisiaj Jezus. W dzisiejszej liturgii słowa słyszymy również przypowieść o talentach. Pan powierza swoim sługom różne dary, jednemu pięć talentów, drugiemu dwa, a trzeciemu jeden. Pierwsi dwaj pomnażają otrzymane dary, a trzeci zakopuje swój talent w ziemi. Ta przypowieść uczy nas odpowiedzialności za dary, które otrzymaliśmy od Boga. Każdy z nas został obdarzony pewnymi zdolnościami, talentami, możliwościami. Pytanie brzmi, co z nimi robimy? Czy rozwijamy je i wykorzystujemy dla chwały Bożej i dla dobra bliźnich? Czy może, jak trzeci sługa, zakopujemy je w ziemi z lęku, lenistwa lub obojętności? Bracia i siostry, Święty Wtorek jest doskonałą okazją do refleksji nad naszym stosunkiem do Królestwa Bożego. Czy traktujemy je jako prawdziwy skarb, jak ten człowiek z przypowieści, który znalazł skarb w roli i sprzedał wszystko, co miał, aby kupić tę rolę? Czy jesteśmy jak kupiec poszukujący pięknych pereł, który gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją? M T trzynaście, czterdzieści cztery do czterdziestu sześciu. Czy Królestwo Boże jest dla nas taką wartością, dla której gotowi jesteśmy poświęcić wszystko inne? Jezus w swoim nauczaniu często podkreślał, że wejście do Królestwa Bożego wymaga przemiany serca, metanoi. Nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie, M T cztery, siedemnaście, to pierwsze słowa, które Jezus wypowiedział, rozpoczynając swoją publiczną działalność. Nawrócenie oznacza zmianę myślenia, zmianę kierunku życia.
To porzucenie starych dróg grzechu i egoizmu, a zwrócenie się ku Bogu i bliźniemu w miłości. Czy jesteśmy gotowi na taką przemianę? Czy pozwalamy, aby Słowo Boże przenikało nasze serca i zmieniało nasze życie? Przypowieść o siewcy, którą Jezus dzieli się z nami, ukazuje różne postawy wobec Słowa Bożego. Oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsca skaliste, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne w końcu padły na ziemię żyzną i plon wydały, jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny, M T trzynaście, trzy do osiem. Jaką glebą jest nasze serce? Czy pozwalamy, aby Słowo Boże zapuściło w nas głębokie korzenie i wydało obfity plon? W Świętym Wtorku kontemplujemy również przypowieść o dziesięciu pannach, które oczekiwały na przybycie oblubieńca. Pięć z nich było roztropnych i zabrało ze sobą oliwę do lamp, pięć zaś nieroztropnych nie zabrało oliwy. Gdy oblubieniec się opóźniał, wszystkie zasnęły. O północy rozległo się wołanie, oblubieniec nadchodzi, wyjdźcie mu na spotkanie. M T dwadzieścia pięć, sześć. Panny nieroztropne zorientowały się, że nie mają oliwy i poszły jej kupić, a w tym czasie przybył oblubieniec i te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną. Drzwi zostały zamknięte, a późniejszym pannom oblubieniec odpowiedział, zaprawdę, powiadam wam, nie znam was, M T dwadzieścia pięć, dwanaście. Ta przypowieść uczy nas czujności i gotowości na przyjście Pana. Nie wiemy dnia ani godziny, dlatego zawsze musimy być przygotowani. Umiłowani w Panu, Jezus w swoim nauczaniu podkreślał również wartość miłosierdzia. W przypowieści o nielitościwym dłużniku, M T osiemnaście, dwadzieścia trzy do trzydzieści pięć, ukazuje nam, jak ważne jest przebaczenie. Król odpuścił swojemu słudze ogromny dług, ale ten sam sługa nie chciał odpuścić znacznie mniejszego długu swojemu współsłudze. Kiedy król się o tym dowiedział, wtrącił nielitościwego sługę do więzienia. Jezus kończy tę przypowieść słowami, podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu, M T osiemnaście, trzydzieści pięć. Przebaczenie jest więc nieodłącznym elementem życia w Królestwie Bożym. Czy potrafimy przebaczać? Czy nie nosimy w sercu urazy i goryczy wobec tych, którzy nas skrzywdzili? W święty dzień wtorku Wielkiego Tygodnia warto również rozważyć przypowieść o robotnikach w winnicy, M T dwadzieścia, jeden do szesnaście.
Gospodarz wynajmował robotników o różnych porach dnia, ale wszystkim zapłacił tę samą sumę, jednego denara. Ci, którzy pracowali od rana, szemrali przeciwko gospodarzowi, że zrównał ich z tymi, którzy przepracowali tylko jedną godzinę. Gospodarz odpowiedział jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, czy nie o denarę umówiłeś się ze mną? Weź, co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? M T dwadzieścia, trzynaście do piętnaście. Ta przypowieść uczy nas, że Boża sprawiedliwość przewyższa ludzką sprawiedliwość, że Bóg jest hojny w swoim miłosierdziu i że każdy, nawet ten, kto nawraca się w ostatniej chwili, może otrzymać dar życia wiecznego. Bracia i siostry, zastanówmy się również nad przypowieścią o synu marnotrawnym, która choć nie jest bezpośrednio związana ze Świętym Wtorkiem, doskonale ilustruje Boże miłosierdzie i naturę Królestwa Bożego. Ojciec z otwartymi ramionami przyjmuje powracającego syna, który roztrwonił cały majątek. Nie wypomina mu błędów, nie karze go, ale urządza ucztę na jego cześć. Trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Ełka piętnaście, trzydzieści dwa, mówi do starszego syna, który jest oburzony takim traktowaniem marnotrawnego brata. Czy nie jest to wspaniały obraz Bożego miłosierdzia? Czy nie daje nam to nadziei, że niezależnie od naszych błędów i grzechów, zawsze możemy wrócić do Ojca, który czeka na nas z otwartymi ramionami? Święty Wtorek to również czas, by rozważyć przypowieść o bogaczu i Łazarzu, Ełka szesnaście, dziewiętnaście do trzydzieści jeden. Bogacz, który opływał w dostatki i nie dzielił się nimi z biednym Łazarzem leżącym u jego bramy, po śmierci cierpiał męki w piekle, podczas gdy Łazarz znalazł się na łonie Abrahama. Ta przypowieść uczy nas, że nasze ziemskie bogactwa nie mają znaczenia w perspektywie wieczności, jeśli nie potrafimy dzielić się nimi z potrzebującymi. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie, M T pięć, trzy, mówi Jezus w kazaniu na górze. Czy potrafimy właściwie korzystać z dóbr materialnych? Czy dostrzegamy potrzeby bliźnich i czy dzielimy się z nimi tym, co posiadamy? W Świętym Wtorku rozważamy również przypowieść o dwóch synach, M T dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem do trzydzieści dwa. Ojciec prosi pierwszego syna, aby poszedł pracować w winnicy. Syn odpowiada, nie chcę, ale później żałuje i idzie. Drugiego syna ojciec prosi o to samo. Ten odpowiada, idę, panie, ale nie idzie. Jezus pyta, który z tych dwóch spełnił wolę ojca? M T dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden.
Oczywiście ten pierwszy. Ta przypowieść uczy nas, że nie słowa, ale czyny świadczą o naszej wierze. Nie każdy, który mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. M T siedem, dwadzieścia jeden. Czy nasze życie jest zgodne z naszą wiarą? Czy wypełniamy wolę Bożą nie tylko słowami, ale przede wszystkim czynami? Przypowieść o przewrotnych rolnikach, M T dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy do czterdziestu sześciu, to kolejna nauka, którą Jezus przekazał nam w Świętym Wtorku. Właściciel winnicy wydzierżawił ją rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, wysłał swoje sługi, aby odebrali należny mu plon. Rolnicy jednak pobili, zabili i ukamienowali wysłanników. W końcu właściciel wysłał swojego syna, myśląc, uszanują mojego syna, M T dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem. Ale oni i jego zabili. Jezus pyta, kiedy więc właściciel winnicy przyjdzie, co uczyni z owymi rolnikami? M T dwadzieścia jeden, czterdzieści. Odpowiedź brzmi, nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwym czasie. M T dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden. Ta przypowieść była skierowana do arcykapłanów i starszych ludu, którzy odrzucili Jezusa, ale ma ona uniwersalne przesłanie. Bóg powierza nam swoje dary, swoje słowo, swoją łaskę. Czy odpowiadamy na to zaufanie? Czy przynosimy owoce godne Królestwa Bożego? Drodzy bracia i siostry, w Świętym Wtorku kontemplujemy również przypowieść o talentach, które Pan powierzył swoim sługom przed wyjazdem, M T dwadzieścia pięć, czternaście do trzydziestu. Dwaj pierwsi słudzy pomnożyli powierzone im talenty, a trzeci zakopał swój talent w ziemi. Pan, gdy wrócił, pochwalił pierwszych dwóch sług i zaprosił ich do swojej radości, a trzeciego nazwał sługą złym i gnuśnym i kazał wyrzucić go na zewnątrz, w ciemność, M T dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści. Ta przypowieść uczy nas odpowiedzialności za dary, które otrzymujemy od Boga. Każdy z nas ma jakieś talenty, zdolności, możliwości. Pytanie brzmi, co z nimi robimy? Czy rozwijamy je i wykorzystujemy dla chwały Bożej i dla dobra bliźnich? Czy może, jak trzeci sługa, zakopujemy je w ziemi z lęku, lenistwa lub obojętności? W nauczaniu Jezusa o Królestwie Bożym szczególne miejsce zajmuje przypowieść o ziarnku gorczycy i zaczynie, M T trzynaście, trzydzieści jeden do trzydziestu trzech. Królestwo Boże jest jak ziarno gorczycy, najmniejsze ze wszystkich nasion, ale gdy wyrośnie, staje się większe od innych roślin. Królestwo Boże jest jak zaczyn, który kobieta zmieszała z trzema miarami mąki, aż się wszystko zakwasiło. Te obrazy uczą nas, że Królestwo Boże zaczyna się niepozornie, ale ma moc przemieniania rzeczywistości.
Czy dostrzegamy działanie Bożej łaski w naszym życiu? Czy pozwalamy, aby Królestwo Boże rosło w nas i przemieniało nas od wewnątrz? Umiłowani w Panu, w święty wtorek Jezus wypowiada również słowa: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. M T szesnaście, dwadzieścia cztery. Te słowa, choć trudne, są kluczem do zrozumienia, czym jest Królestwo Boże. To nie jest królestwo ziemskie, gdzie liczą się władza, bogactwo i przyjemności. To jest królestwo, gdzie najważniejsza jest miłość, miłość, która jest gotowa do ofiary, do wyrzeczenia, do niesienia krzyża. Czy jesteśmy gotowi na taką miłość? Czy potrafimy zaprzeć się samych siebie i naśladować Jezusa w Jego drodze krzyżowej? W Ewangelii czytamy również o dwóch najważniejszych przykazaniach: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego, M T dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem do trzydzieści dziewięć. Te dwa przykazania są fundamentem Królestwa Bożego. Nie można wejść do tego Królestwa bez miłości, miłości do Boga i miłości do bliźniego. Czy nasze życie jest przeniknięte miłością? Czy nasze relacje z innymi ludźmi są oparte na szacunku, życzliwości i trosce? Czy potrafimy kochać nawet tych, którzy są wobec nas wrogo nastawieni? Jezus mówi również, nie każdy, który mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. M T siedem, dwadzieścia jeden. Te słowa przypominają nam, że wiara bez uczynków jest martwa. Nie wystarczy deklarować wiarę w Jezusa, trzeba żyć według Jego nauki. Nie wystarczy modlić się, uczestniczyć w nabożeństwach, znać na pamięć biblijne cytaty. Trzeba wprowadzać Słowo Boże w życie, trzeba kochać Boga i bliźniego nie tylko słowem, ale czynem i prawdą. Czy nasza wiara przekłada się na konkretne czyny miłości? Czy jesteśmy autentyczni w naszym chrześcijaństwie? W przypowieści o sądzie ostatecznym, M T dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden do czterdzieści sześć, Jezus utożsamia się z głodnymi, spra, przybyszami, nagimi, chorymi i więźniami. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili, M T dwadzieścia pięć, czterdzieści, mówi do tych, którzy będą po jego prawicy. Wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili, M T dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, mówi do tych, którzy będą po lewicy. Ta przypowieść uczy nas, że miłość do Boga i miłość do bliźniego są nierozłączne. Nie można kochać Boga, nie kochając bliźniego.
Czy dostrzegamy w każdym człowieku, zwłaszcza w tym potrzebującym, samego Chrystusa? Czy jesteśmy gotowi służyć innym, pomagać im, wspierać ich w potrzebie? Drodzy bracia i siostry, w Świętym Wtorku Jezus mówi również o wartości modlitwy. Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam M T siedem, siedem. Modlitwa jest drogą do Królestwa Bożego, jest sposobem na nawiązanie i pogłębienie relacji z Bogiem. Czy potrafimy modlić się? Czy znajdujemy czas na rozmowę z Bogiem? Czy nasza modlitwa jest szczera, pokorna, ufna? Czy modlimy się nie tylko w chwilach trudnych, ale również wtedy, gdy jest nam dobrze, aby dziękować Bogu za Jego dary? Jezus w swoim nauczaniu zwraca również uwagę na wartość pokory. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. M T dwadzieścia trzy, dwanaście. W Królestwie Bożym najważniejsi są nie ci, którzy dążą do władzy, prestiżu, uznania, ale ci, którzy służą innym, którzy są pokorni, którzy nie szukają własnej chwały, ale chwały Bożej. Czy potrafimy być pokorni? Czy nie dążymy za wszelką cenę do uznania, pochwał, wyróżnień? Czy potrafimy służyć innym bez oczekiwania na wdzięczność lub nagrodę? W Świętym Wtorku rozważamy również przypowieść o zagubionej owcy, M T osiemnaście, dwanaście do czternastu. Pasterz zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec i idzie szukać tej jednej, która się zagubiła. Gdy ją znajdzie, cieszy się z niej bardziej niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu, które nie zaginęły. Ta przypowieść ukazuje nam nieskończoną miłość Boga do każdego człowieka. Bóg nie jest obojętny na los grzeszników, ale szuka ich i cieszy się z ich nawrócenia. Czy my również mamy w sercu troskę o tych, którzy są daleko od Boga? Czy modlimy się za nich? Czy swoim przykładem staramy się ich prowadzić do Chrystusa? Umiłowani w Chrystusie, w Święty Wtorek Jezus wypowiada również słowa: starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. M T sześć, trzydzieści trzy. Te słowa przypominają nam o właściwej hierarchii wartości. Królestwo Boże powinno być naszym priorytetem, wszystko inne jest drugorzędne. Czy rzeczywiście tak jest w naszym życiu? Czy Bóg jest na pierwszym miejscu? Czy kierujemy się w życiu przede wszystkim Jego wolą, czy może często przedkładamy nasze pragnienia, ambicje, plany nad to, czego oczekuje od nas Bóg? Zbliżając się do końca naszej refleksji, chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną przypowieść, przypowieść o faryzeuszu i celniku, Ł K osiemnaście, dziewięć do czternastu. Dwaj ludzie przyszli do świątyni, aby się modlić. Faryzeusz stał i modlił się sam do siebie: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam, Ł K osiemnaście, jedenastego grudnia. Celnik zaś stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, ale bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie, grzesznika. Ł K osiemnaście, trzynaście.
Jezus mówi, że to celnik odszedł usprawiedliwiony, a nie faryzeusz. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Ełka osiemnaście, czternaście. Ta przypowieść uczy nas, że do Królestwa Bożego wchodzi się nie przez własne zasługi, ale przez pokorę i uznanie swojej grzeszności. Drodzy bracia i siostry, Święty Wtorek Wielkiego Tygodnia jest czasem intensywnej modlitwy i refleksji. Rozważając przypowieści Jezusa o Królestwie Bożym, pytamy samych siebie, czy żyjemy wartościami tego Królestwa? Czy nasza wiara przekłada się na konkretne czyny miłości? Czy jesteśmy gotowi na przyjście Pana? Niech te pytania towarzyszą nam w dalszym przeżywaniu Wielkiego Tygodnia. Niech prowadzą nas do głębszego nawrócenia i do bardziej autentycznego życia chrześcijańskiego. A teraz zakończmy naszą modlitwę, powierzając się Bożemu miłosierdziu i prosząc o błogosławieństwo na dalsze dni Wielkiego Tygodnia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego zstąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Drodzy bracia i siostry, dziękuję wam za wspólną modlitwę i refleksję nad nauczaniem Jezusa i Jego przypowieściami o Królestwie Bożym. Jeśli ta medytacja dotknęła waszych serc i pomogła wam głębiej przeżyć Święty Wtorek, proszę was o pozostawienie lajka i subskrypcję kanału Świątynia Światła. Jeśli czujecie taką potrzebę, zostawcie również komentarz, dzieląc się swoimi przemyśleniami. Niech Bóg was obficie błogosławi i niech pozwoli wam kontynuować przeżywanie tego wielkiego tygodnia z odnowioną wiarą i pobożnością.